Ależ dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym w sumie vlogmasie, na którym dzisiaj będziemy tworzyć, no piosenkę będziemy tworzyli.
Ja też mam autyzm, ja też urodziłem z autyzmem.
Na początku powiem, że jest naprawdę dużo nowości, a po drugie też zastanawiałem się, jaki temat dzisiaj będzie tej piosenki. Ostatnio bodajże był love song, były też jakieś smuty, więc dzisiaj przeciwieństwo, czyli flex, ale takie piosenki też już były flexowate, więc dzisiaj będzie taki flex połączony z takim lekkim dissem. No dobrze, a więc mój kochany ziomeczko albo ziomaloko, zostaw łapkę w górę, to może posprzątam pokój, jutro też będzie kolejny vlogmas, a dzisiaj słuchajcie, zaczynamy od tego, że pokażę wam oczywiście beat. Beat to jest Funk Tiga Tip i co to w ogóle oznacza? Na początku oczywiście przesłuchajmy sobie tego bitu, ale pod niego na pewno trzeba będzie ułożyć taki no odpowiedni mix. I rozpoczyna się chyba tutaj. Okej, i tutaj już możemy zacząć tak naprawdę myśleć nad tekstem. To będzie taki powiedzmy wstępniak. No i tutaj widzimy, że coś się dzieje bardziej, więc trzeba zacząć już myśleć nad jakimiś punchami. No naprawdę to się wkręca, więc tak, odpalam, słuchajcie, notatnik. Kurde, ja w ogóle dzisiaj spałem 4 godziny, ale słyszałem, że są jakieś badania, które pokazują, że im bardziej człowiek jest niewyspany, tym bardziej kreatywny. Hej, czy są jakieś badania, które pokazują, że im bardziej człowiek jest niewyspany, tym bardziej kreatywny?
Może są, może ich nie ma. Mam to w piździe.
Ja słyszałem, że są takie badania, ale dobrze. Dom, dokładnie, dom to będzie pierwsze słowo, które tutaj padnie w tekście, no bo dom to jest flex, posiadanie własnego domu, nie? Więc wybudowałem dom. I ja chcę, żeby to naprawdę miało sens, nie? Więc wyobraźmy sobie, że ja mam na przykład dom w takim bezpiecznym miejscu, w którym mogę ukryć wszystkie swoje jakieś negatywne emocje, złość i tak dalej. Ja sobie teraz to miejsce wizualizuję i to będzie ten wstęp po prostu. Lubię las. Dobra, wybudowałem dom na skraju lasu. Tam przechowuję zło. Wybudowałem dom na skraju lasu, tam przechowuję zło, bo nie mam czasu. Teraz tak, pytanie. Na co, Mateusz, nie masz czasu? Na kumulację złości, zmartwień i hałasu. Wybudowałem dom na skraju lasu, tam przechowuję zło, bo nie mam czasu. Na kumulację złości, zmartwień i hałasu, na symulację kumpli i trochę poklasku. Oj kurde, to będzie mocne, mocne, ale specjalnie jak usłyszałem pierwszy raz w życiu ten beat, to od razu wymyśliłem sobie taki koncept na nietypowy miks, że mój głos naprawdę będzie brzmiał no inaczej, nie wiem czy dobrze, ale inaczej, bo pamiętacie, że jestem amatorem, jeśli chodzi o takie rzeczy. Ej dobra, i w sumie może już pod ten fragment ułóżmy sobie od razu rzeczywiście ten miks. Będzie sporo nowości, ale oczywiście jest jedna rzecz, która się nie zmienia. Jaka? To, że jestem gejem, żartuję. Autotune, słuchajcie, tonacja. Jako że skończyłem szkołę muzyczną, to oczywiście potrafię ją rozpoznać na słuch. E, B minor, dobra. Low male, ponieważ mam bardzo niski głos. Tu sobie dajmy w sumie tak, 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 to zostawmy. Tutaj jest nie do końca, do końca ten. Druga wtyczka, czyli Nectar 3, tak zwany Vanish, 5 w jednym, tutaj się póki co nic nie zmienia, znaczy na wstępie się nic nie zmienia, bo wtyczka jest taka sama, ale poznałem wiele nowych efektów, więc na początku Voice Assistant, musimy trochę pośpiewać.
Dobra, ej. To jest dopiero druga wtyczka.
Dopiero druga wtyczka.
Dobra, cicho bądź, Matełko, już to brzmi naprawdę całkiem dobrze. Trochę się tym za chwilę pobawimy. Teraz słuchajcie, pierwsza nowa rzecz, czyli kompresor. Używam tutaj nowego kompresora, ale nie potrafię go w ogóle obsługiwać. Klikam <laughs> tutaj losowe rzeczy. Tak o sobie dajmy, tu sobie dajmy na 100%, bo lubię 100%. To zawsze robię tak. Nie wiem, nie mam pojęcia to w ogóle, co to znaczy. I tutaj trzeba też podgłośnić głos. Ja nie muszę słuchać mojego głosu, żeby ustawić kompresor, z tego względu, że ja nie mam pojęcia, co ja właśnie robię, ale jak on będzie brzmiał źle, to powrócimy do tego starszego. A, ale kompresor się daje na sam koniec, więc teraz dajmy equalizer i equalizer też jest w ogóle nowy. Ja tutaj, słuchajcie, dałem nowy preset, taki jak zwrotka. Przez to mój głos, zobaczcie, jak teraz brzmi. Ja la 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 la. No i póki co to wszystko, ale no tak jak mówiłem, w Nektarze 3 będziemy sporo rzeczy robić. Przede wszystkim do tego bitu uważam, że przydałoby się trochę takiego przesteru komputerowego, nie? Że wszystko jest za głośno po prostu i to za chwilę dodamy, ale zanim to dodajmy sobie, słuchajcie, coś właśnie takiego nawet na 40%. Dimension, czyli to jest demencja, tak? Dodajmy trochę demencji. Teraz saturacja, słuchajcie, mam tutaj taki tryb jak retro, tutaj sobie na pewno nie damy tego na 100%, gdzieś myślę, że tak. To jest oczywiście takie, wiecie, póki co są nasze ustawienia, za chwilę to pewnie będziemy i tak jeszcze modyfikować. I lekki delay też musi być. Ło, ło. Wybudowałem dom na skraju lasu, tam przechowuję zło, bo nie mam czasu na kumulację. Wybudowałem dom na skraju lasu, tam przechowuję zło, bo... Dalej jest suchy ten wokal, dodajmy na pewno trochę echa. Budowałem dom na skraju lasu, tam przechowuję zło, bo nie mam czasu na... Ja za szybko śpiewam, nie? Na skraju lasu, tam przechowuję zło, bo nie mam czasu na kumulację złości, zmartwień i hałasu, na symulację kumpli i trochę poklasku. Du, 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 du. No tutaj proste to jest. Hajs, moja twarz jest na wszystkich, nie wiem, billboardach. Weź zapal sobie ziółka, bo jakoś słabo wyglądasz. A moja głupia morda jest dziś na wszystkich portfoliach. Foliach na biznesowych kolach, stawkach i billboardach. Jeszcze rok będę liczył zera se w tysiącach. To będę miał po prostu już tyle zer i tyle kasy, że po prostu te zera to będą tysiące. A moje stare smutki zakrywa mi WT. To jest chyba taka marka droga z Witkaca ubrań. Nie, może a moje stare plotki. Specjalnie piszę z błędami, bo jak napiszę rzecz z kropką, to mi wyświetla się od razu jakiś program, kurde. Nie żebrze już o kasę, tak jak Kurwa. Lara Croft. To jest taka streamerka, która cały czas w ogóle, no streamuje dla 30 osób i po prostu chce jak najwięcej kasy wyciągnąć.
I zapal sobie ziółka, bo jakoś słabo wyglądasz. A moja głupia morda jest dziś na wszystkich portfoliach, na biznesowych kolach, stawkach i billboardach. Jeszcze rok będę liczył zera se w tysiącach.
A moje stare plotki zakrywami WTMO. Jadę furą przez osiedle i gazuję w trybie sport. I nie żebrze już o kasę tak jak kurwa Lara Croft. Pospacałem
Łe. O kasę tak jak kurwa Lara Croft. Pospłacałem stare długi, to dla ciebie niezły szok.
O, dobra, no teraz myślę, trzeba zdisować nauczycieli w bardzo fajny sposób. Ja w ogóle lubię disować nauczycieli, bo tutaj jest sporo takich rozkmin słownych. Nauczyciele, którzy często namawiają, że papier jest ważny, ale ten papier w rapie to także kasa.
Furą przez osiedle i gazuję w trybie sport.
To będzie dobre, to będzie dobre, naprawdę.
I nie żebrze już o kasę tak jak kurwa Lara Croft.
Od razu sobie nawiniemy.
Pospłacałem niezły szok. Z życzeniami do nauczycieli, kupuję co chcę, a więc racja, papier dużo zmienił. Rolex wpisał mnie na czarną listę, bo kupiłem dwa zegarki.
Nie, to trzeba podzielić po prostu na dwa fragmenty, bo ciężko tutaj jest, dużo zmienił i od razu po słowie zmienił muszę powiedzieć Rolex wpisał, Rolex, to spróbuj sobie sam nawet.
Z życzeniami do nauczycieli, kupuję co chcę, a więc racja, papier dużo zmienił.
Rolex wpisał mnie na czarną listę, bo kupiłem dwa zegarki, aby czas mi płynął szybciej. Kurde, jak ja w ogóle gestykuluję.
Z życzeniami do nauczycieli, kupuję co chcę, a więc racja, papier dużo zmienił. Rolex wpisał mnie na czarną listę, bo kupiłem dwa zegarki, aby czas mi płynął szybciej.
Myślę, że trzeba w ogóle uderzyć w takie elementy, które ludzie często wykonują, aby po prostu też był to taki pstryczek w nos, nie? Co ludzie robią najczęściej. Imprezują na przykład, nie?
Czas mi płynął szybciej.
A alko, które pijesz, leży w moim magazynie. Wszystkie moje sukcesy opijamy drogim winem, a nie...
A alko, które pijesz, leży w moim magazynie. Wszystkie moje sukcesy opijamy drogim winem.
A więc nie dziw się, że piję go tak dużo i aż tyle. Wydałem 1 000 000 złotych i dalej dobrze O, i tu myślę, że będzie po prostu switch. Dobra, o co mi chodzi? Bo robimy teraz przejście do switcha, czyli do zmiany bitu. Patrzcie teraz, o co mi dokładnie chodzi. Na początku zniżymy sobie głos, tak?
Dobrze se żyję.
Zrobię więc jeszcze jedną ścieżkę. <laughs>
Wydałem 1 000 000 złotych i dalej dobrze se żyję.
I teraz wchodzi mój kumpel, nie? Ale nigdy chyba w życiu nie robiłem w ogóle takiego numeru ze Switchem, nie? No i na drugim kanale, być może dzisiaj albo jutro, wleci już ten cały numer z dokładnie Kawą, czyli raperem, który też sobie nagrywa, no on w sumie tylko się tym, z tego co wiem, zajmuje. Dobra, minęło trochę czasu, koncepcja i tekst się nie zmienił, kilka rzeczy nagrałem jeszcze raz, z nowości. Dodałem też z Epidemic Sound, słuchajcie, takie dźwięki, jak na przykład mówię o, że na stawkach i billboardach jest moja twarz, <laughs> cokolwiek to oznacza, to dodałem taki dźwięk.
I jeszcze w momencie, gdy... O, za chwilę wam puszczę wszystko. W momencie, gdy mówię, że wszystkie moje tam sukcesy opijamy drogim winem, dodałem taki dźwięk. I tutaj też ten switch trochę zmieniłem. No i tutaj mamy tak samo dwa razy echo. No i tu jest ten nowy bicik. Więc dobra, posłuchajmy sobie tego wszystkiego jeszcze raz. W sumie puszczę wam całość, nie? No dobra, i tu wlatuje kawa. Także słuchajcie, jeśli chcecie więcej takich odcinków, albo macie oczywiście jakieś porady, bo ja cały czas się szkolę, to jest dla mnie zajawka i przede wszystkim chciałbym chyba lepiej operować głosem i dykcją. Dykcji się mogę nauczyć, ale nie wiem, jak bardziej przekazywać emocje w tym głosie. I co, po prostu widzimy się jutro. Dajcie proszę suba, komentarz, łapkę. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia już niedługo, czyli jutro. Na razie.